Cześć, witam na kanale Knife Division. Ja się nazywam Łukasz, a dzisiaj rozpoczniemy serię odcinków pod hashtagiem BlackDivision o nożach, które mam, których używam, które są moim takim dream teamem, nazwijmy to. I dzisiejszy odcinek roz, rozpoczniemy królem Reconem pierwszym, czyli Cold Steel Recon jeden. Zapraszam. W skład zestawu wchodzi takie standardowe kartonowe pudełko Cold Steela z nazwą, z pokazanym nożem, o którym mowa. Tutaj jest też jakaś taka drobna specyfikacja zrobiona. Mm, no, macie nawet numer telefonu, gdyby Wam coś nie pasiło. No, tak to przychodzi. Dodatkowo w zestawie mamy klips do przełożenia dla osób leworęcznych. No i oczywiście sam nóż. Stal, z jakiej jest wykonany, to S trzydzieści pięć V N. Typ głowni to spearpoint. Wykończenie to powłoka D L C. Hartowanie to sześćdziesiąt H R C. Szlif, jaki tutaj jest, to niepełny płaski. Długość głowni to sto jeden milimetrów. Grubość głowni to trzy i pół milimetra. Sposób otwierania to kołek. Stosowano tutaj podkładki teflonowe i z fosforobrązu. Na rękojeści mamy G dziesięć. Linersów tutaj nie ma. Blokada to triadlock. Clips jest dla lewo- i praworęcznych. Backspacer w tym modelu jest zrobiony z G dziesięć. Mamy tutaj otwór na linkę. Złożony ma trzynaście przecinek sześć centymetra. Rozłożony ma dwadzieścia trzy przecinek cztery centymetra. Jego waga to sto pięćdziesiąt gramów. Co do moich odczuć względem tego noża, to ja osobiście Recona uwielbiam. Dosłownie, uwielbiam Recona. Uważam, że to jest najlepszy, moim zdaniem, najlepszy chyba nóż, bo jest takim nożem, powiedzmy, najbardziej uniwersalnym. Ale zanim przejdę do jego wszystkich plusów, najpierw chciałbym omówić wszystkie jego minusy. Minusem jest to, i to jest niestety we wszystkich nożach marki Cold Steel, To są tragicznie wyprowadzone szlify i to jest po prostu, no aż, aż smutne to jest, bo płacimy za ten nóż naprawdę sporo pieniędzy. Co prawda jak ja go kupowałem, a było to chyba z pół roku temu, to ja kupiłem, co prawda, nóż używany <laughs> od kolegi Pawła. Pozdrawiam Cię, Pawle. Jest mu u mnie bardzo dobrze. Ja go kupiłem od Pawła jako nóż używany za sześćset złotych. I to w sumie jak na tamte czasy była taka cena, no nazwijmy to standardowa. Nówka chyba w tamtych czasach, wtedy chyba z te z pół roku temu, nie, więcej nawet jak pół roku temu, chyba kłamie. Ile ja Cię już mam, Reconie? Długo go mam, może z dziesięć miesięcy nawet. No w każdym razie wtedy kosztował sześćset złotych i to była już taka, to była dobra cena za Recona. Obecnie nówka to jest chyba koszt prawie dziewięciu stów, za nówkę oczywiście, e, więc powiedzmy, że używany będzie chodził w granicach siedmiu, ośmiu stów, wszystko tam zależy od stanu. Ale do czego, do czego zmierzam? No jest to naprawdę dosyć sporo. Po prostu nóż w tym budżecie osobiście uważam, że powinien być trochę lepiej zrobiony. I właśnie jeżeli chodzi o te tragiczne szlify, to jest po prostu... No to jest straszne, że płacimy za nóż tyle pieniędzy i coś takiego jak szlify może być tak źle wyprowadzone. Do czego zmierzam? Otóż ostrzycie sobie nóż. Ostrzycie sobie, wszystko fajnie. Macie pierwszą stronę noża, macie już naostrzoną, elegancko. Wybraliście sobie, powiedzmy, no ja mam go naostrzonego na dwadzieścia stopni. Macie naostrzony nóż na dwadzieścia stopni, fajnie. No i przechodzicie do drugiej strony. I teraz przyjrzyjcie się dobrze krawędzi. Mam nadzieję, że to widać. I teraz zobaczcie sobie tutaj. Nie, nie, nie wiem, czy to będzie widać, ale te krawędzie nie są tak samo wysokie. Dlaczego? Są krzywo wyprowadzone szlify. A jeżeli są krzywo wyprowadzone szlify, to żeby krawędź była równa, to jak na przykład z jednej strony ostrzycie nóż na dwadzieścia stopni, a chcecie, żeby z drugiej strony było tyle samo, czyli też sobie dajecie dwadzieścia stopni, to nagle się okazuje, że ta krawędź tnąca nie jest na takiej samej wysokości. Nie jest równa po prostu. Dlaczego? No właśnie ze względu na to, że są krzywe szlify. I teraz, jeżeli chcielibyście sobie zrobić krawędź tnącą na tej samej wysokości, no to wychodziłoby na to, że musicie z jednej strony ostrzyć nóż na dwadzieścia stopni, a na przykład z drugiej na siedemnaście, osiemnaście, plus minus. Ja nie wiem, bo ja się ostatecznie, ja ostatecznie to zostawiłem po prostu tak jak jest, stwierdziłem, że nie będę się denerwował.
No ale jest to po prostu, jest to dla mnie trochę, trochę straszne. Bo tak jak mówię, bo, bo, bo mało te noże nie kosztują. Wiadomo, że tam są jakieś inne modele innych marek, które potrafią kosztować, nie wiem, chociażby jakiś tam Chavez czy coś tego typu, że, że, że z drugiej ręki ten nóż potrafi kosztować dwa tysiące, dwa i pół tysiąca. E, więc wiadomo, że są droższe marki. No ale no naprawdę, no naprawdę jest ten nóż przecież tworzony w jakiejś fabryce, jest jakiś, jakaś, jakaś ekipa, która zajmuje się sprawdzaniem jakości tych noży i to jest po prostu, no to, to jest aż, to aż boli, bo no bo naprawdę, no nie można było tego zrobić od początku do końca dobrze. Wszystko jest tutaj fajnie zrobione, a po prostu te szlify, czyli tak naprawdę jedna z najważniejszych rzeczy, jest wyprowadzona no źle, no, no krzywo. I teraz wypadałoby zrobić regrind tego, czyli tak naprawdę zjechać całą tą czarną swoją drogą mega twardą powłokę. Zjechać całą tą powłokę i wyprowadzić te szlify na równo. I, a widziałem już, jak, jak ludzie to w ten sposób robili i szczerze mówiąc im się nie dziwię. Mi, mi trochę szkoda tej powłoki, a krawędź tru-, trudno, będzie nierówna, bo, bo nie będę się teraz bawił w różnicę o jeden, dwa stopnie. No trudno. Jakbym chciał, pewnie bym to zrobił, ale no nie chcę, nie chcę mi się po prostu w to bawić. Także to jest taki jeden z jego, moim zdaniem, najpoważniejszych minusów, ale to jest minus w ogóle marki Cold Steel. To jest, to jest po prostu u nich straszne, to jest straszne niedopatrzenie, ale żeby też nie było, bo nie są jedyną marką, która, która szlify robi krzywo, bo tak samo miałem Soga Seal X R, którego mogliście gdzieś tam widzieć na poprzednich filmikach i tam był dokładnie ten sam problem. I znowu mamy nóż za prawie obecnie tysiąc złotych i są krzywo wyprowadzone szlify. No, no ja tego po prostu nie rozumiem. Jak w dzisiejszych czasach, przy dzisiejszych technologiach, przy, przy jakiejś takiej dbałości o klienta można dopuszczać takie rzeczy? No ale jak widać, można. Żeby było śmieszniej, jeszcze się nie spotkałem, jeżeli który, ktoś z Was się spotkał, piszcie śmiało w komentarzu. Jeszcze się nie spotkałem, żeby na przykład w Petrified Fishu za niecałe dwieście złotych były krzywo wyprowadzone szlify. Za dwieście złotych. To jest prawie dziewięć stów. Także wszystko chyba kwestia jakiegoś tam podejścia do klienta. Cold Steel po prostu robi noże, bo robi noże, a niektórzy, niektórym chyba bardziej może zależy na kliencie i na tym, żeby ten, żeby ta jakość tych noży była jak najlepsza. Dobra, kolejny minus, bo przez to, że tutaj jest zastosowana blokada Triad Lock, jedna z najmocniejszych, jak nie najmocniejsza blokada. Myślę, że Axis może z nią śmiało konkurować. Jest tutaj zastosowany Triad Lock, więc tym nożem nie poklikamy. Co prawda, no da się jakby tak o, Na pewno jest to wolniej niż jakimś frame lockiem, liner lockiem, axis lockiem, no ale coś kosztem czegoś. Ja się już nauczyłem, bo ja Recona no, mam dosyć długo. E, lubię się tym nożem bawić i ja się osobiście nauczyłem klikać triad lockiem. Na pewno nie jest to tak spektakularne, takie szybkie powiedzmy jak właśnie w innych blokadach, no ale coś kosztem czegoś, tak? Bo surowy wygląd też może być minusem, bo to też nie, nie, nie każdy lubi. Bo Cold Steel robi takie, takie woły robocze. One, one nie mają być piękne, chociaż mi się Recon mega podoba, ale one nie mają być piękne, one mają być przede wszystkim użytkowe. To gdzieś tam jest taką, nazwijmy to, domeną Cold Steela, bo ich produkty są raczej surowego wyglądu, raczej są takie, nazwijmy to, stonowane, ale jednocześnie mocno militarno-taktyczne. Może w tą, w tą kategorię noży bym ich wpisał. No to są typowe robole. One nie mają być śliczne, one nie mają być ładne, one mają robić robotę. No i, i Recon robi robotę. To, to bez dwóch zdań, ale do tego zaraz. Kolejnym jego minusem jest to, że on w ręku jak się go trzyma, chodzi mi tutaj teraz o kwestię okładek, które tutaj są, to jest G dziesięć, to możemy odnieść wrażenie, że to jest taki panie, to szczeli, to nie będzie trzymać, to, to nie, bo to, to jakieś takie plastikowe, to, to takie... Nie, naprawdę, G dziesięć nie, nie, to nie puści. Sobie wpiszecie na necie gdzieś tam te testy Cold Steela, no wiem, one mogą nie, nie do końca być miarodajne i tak dalej, ale nawet jak sobie zobaczycie jakieś testy nie samej marki Cold Steel, tylko kogoś, kogoś innego, może kiedyś bym sam spróbował zrobić mu taki test, trochę mi go szkoda. Ale chodzi o to, że, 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 że to, to nie puści. Nie, nie, to nie puści. G dziesięć jest tak twardym materiałem. Fakt faktem to jest jakieś tam sztu-, sztuczydło, mm, więc gdzieś tam to uczucie tego taniego plastiku faktycznie może trochę być. Ale jak trochę się tym nożem popracuje, jak trochę się nim podziała, to, to, to gdzieś tam to, to przemija, bo człowiek zaczyna w nim dostrzegać wszystkie pozostałe plusy i gdzieś tam to uczucie tego chamskiego plastiku schodzi na, na, na boczny tor, nie jest aż tak istotne, jest to bardziej taka kwestia, powiedzmy, odczucia, ale, ale sam nóż jest wykonany naprawdę mocno, dobrze. Tutaj to, to, to nie puści, panie kochany, to nie puści. Kolejnym jego minusem jest to, że ma triad lock, co jest jednocześnie plusem, ale minusem tej blokady jest po prostu to, że ona bardzo nie lubi piachu i różnych tego typu drobnych rzeczy, ponieważ jak wam się ten piach dostanie do środka, to może wam tak poblokować nóż, że albo go nie otworzycie, bo chyba tak też się może w sumie zdarzyć. Ja osobiście jakby nie próbowałem, ale może wam się zdarzyć tak, że go nie otworzycie, a jeżeli macie otwarty, będziecie coś tam robić i tego piachu wam naleci do środka, to może się też zdarzyć tak, że go nie zamkniecie. Po prostu. Nie zwolnicie blokady.
Wypełnią się te wszystkie tam luki. Sama blokada po prostu, że ona się nie podniesie, nie? Napcha wam się tego i koniec. I macie fiksa. Także to jest taki minus tej blokady. Znaczy, ja osobiście uważam, że to wciąż lepiej niż na przykład w Axis Locku, w którym jak wam strzelą omegi, to musicie, nie wiem, jakiegoś patyka wsadzić albo coś, żeby tą blokadę zblokować tak, żeby wam się głownia nie, nie zamknęła. A wydaje mi się, że w Triad Locku, nie wiem, jakbym go gdzieś tam w plenerze używał, to może jakbym go mocniej zlał wodą, to bym ten piach wypłukał. Tak mi się wydaje przynajmniej. Więc to tak jeszcze, jeszcze, jeszcze daje radę. No ale ogólnie Triad Lock nienawidzi piachu, więc, więc to jest gdzieś tam, no to jest tak jakby minus tej blokady, no ale to jak, jak już mówiłem wam też w poprzednich filmikach, no nie ma, nie ma blokady bez wad. Bo kolejny jego minus to brak jakiegokolwiek jimpingu. Co prawda ten nóż jest tak popodcinany, jest tak ułożony, że on się jakby tutaj fajnie wszystko trzyma, ale pod kciuk nie mam żadnego, żadnego jimpingu. Czy to na plus, czy to na minus, no gdzieś tam w poprzednich recenzjach mówiłem o tym, że, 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 że ma za krótki, za mały, może lepiej jakby nie miał. Tutaj mi ten brak jimpingu na przykład nie przeszkadza, bo, bo cała reszta jest tak wykonana, mamy taki chwyt, że, że to jest takie dosłownie tylko podparcie, bo cała reszta tutaj na paluchach siedzi idealnie, więc jakby to jest spoko. To jest tylko takie naprawdę podparcie, tam to nie, nie, nie służy do nie wiadomo też czego. Więc mi osobiście nie przeszkadza. Nie jeden może powiedzieć, że trochę szkoda. Ma zrobiony jakiś taki jimping, ale to ma w tym miejscu zrobiony i to w sumie chyba nawet za specjalnie nic nie daje, bo nawet jak nóż trzymacie w ten sposób, no to ten jimping tak naprawdę na nic nie wpływa. To do plusów. No właśnie ten Triad Lock. Jezu, jak ja lubię tą blokadę. Ona daje poczucie tego, że wam się nóż na paluchy nie ma opcji i nie złoży. Blokada nie puści. Nie, nie. Chyba że się może, nie wiem, ząb, musiałyby się ząbki połamać, ale to już, no, nie wiem, nie wiem jaką siłą musielibyście tak naprawdę na tym, na to nacisnąć, żeby, żeby gdzieś tam ta blokada się złożyła, żeby ona puściła. To są, ona jest tak zbudowana, że, że, że to nie ma prawa puścić. Poza tym Triad Lock jest modyfikacją backlocka. Jak Triad nazwa, yy, chodzi o to, że ma trzy punkty podparcia. Backlock miał bodajże dwa. I to jest modyfikacja blokady właśnie Backlock stworzona przez Andrew Demko. Który... Kolejnym jego plusem jest ta czarna powłoka i słuchajcie, ona jest naprawdę twarda. Ja tym nożem jakiś czas temu musiałem zrobić taki drobny remont w domu i musiałem zrobić otwór w profilu, gdyż musiałem przecisnąć przez nie przewody. No nieistotne. W każdym razie prułem tym nożem i robiłem nim otwór w profilu, bo nie, nie mogłem się tam dostać niczym innym. I słuchajcie, on po tym jak się szarpał z grubym, naprawdę grubym profilem, on ma tylko delikatną ryskę. Nic więcej. A ja nim tam robiłem, o Jezus, mordowałem profil dosłownie.
Także ta powłoka jest naprawdę, naprawdę mega, mega twarda. Przynajmniej w tych nowych, bo z tego co kojarzę w tych starszych wersjach, bo to już jest na stali S trzydzieści pięć V N, swoją drogą bardzo lubię tą stal. Ale z tego co się orientuję, chyba na tych starszych modelach ta powłoka nie była taka twarda, że ona się podobno bardzo szybko ścierała i nawet do tego stopnia, że wiele osób sami ją po prostu ścierali, bo to wyglądało tragicznie. A tutaj po prostu ta powłoka jest mega, mega twarda. Tej samej powłoki nie mamy już na przykład tutaj na backlocku, tutaj to się ściera, panie, to panie, to się ściero, to trzymasz pan w kieszeni, to się ściro. To sam, tak samo na klipsie też, on po, to po prostu schodzi. To, to na pewno nie jest ta sama powłoka, to jest prawdopodobnie zwykła czarna farba czy coś. Ale na głowni nie, na głowni to jest petarda. Jego takim kolejnym plusem jest to, że to jest taki, to jest taki nóż do roboty. To on, on nie ma wyglądać, on nie ma pachnieć, leżeć, ten, nie, Cold Steel jest do roboty. To jest nóż do roboty zrobiony. Podcięcia ma tak fajnie zrobione, jeżeli chodzi właśnie gdzieś o jakąś tą ergonomię i tak dalej, że on po prostu, on jest stworzony do pracy i, i moim zdaniem wszystkie noże Cold Steela są dokładnie w ten sam sposób robione. On po prostu ma być, to jest taki chamski robol, panie kochany, jak nie młotem, to, to Cold Steelem, Reconem. To jest król, który nie boi się upaprać w błocie. No nie, może w błocie to akurat złe słowo, ale w krwi wrogów. Nie, nie. Nie, naprawdę. Jest, jest to typowy taki, taki typowy robol. Tych noży pomimo ceny nie szkoda. I bardzo dobrze, tu nie ma być czego szkoda. Nimi trzeba po prostu robić. Kolejnym takim plusem, przynajmniej dla mnie, bo tutaj już może bardziej, bardziej takie moje prywatne odczucie, jest jego taki fajny też taktyczny look. On jest czarny, fajnie wyprofilowany, tu mamy spear pointa, jest też w clip poincie i w tanto. Osobiście Speara uważam za najbardziej uniwersalnego, no bo tak, clip point, no to będzie miał słaby ten czubek, chociaż do jakiegoś robienia na przykład, nie wiem, dziurek w drewnie czy coś będzie, będzie lepszy od Speara. Spearem też zrobimy, ale będzie nam to szło troszeczkę oporniej, ale z drugiej strony w Spearze mamy więcej tego materiału, więc jest mniejsza szansa na to, że się ułamie czubek. Tanto, niby ten czubek ma najmocniejszy, ale z drugiej strony, po pierwsze to jest tanto, ja tanto osobiście nie lubię, a po drugie ostrzenie tanto to jest, nie, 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 bo tam to przejście, nie, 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 nie. To na systemie tego tak naprawdę no nie naostrzycie, no może by się naostrzyli, ale to już jest tyle zabawy z tym, że, że dajmy sobie spokój. Więc moim zdaniem po prostu ten jego właśnie fajny, taktyczny look w połączeniu ze Spearem, no moim zdaniem jest to połączenie idealne, ale to tak jak już mówię, to taka bardziej powiedzmy kwestia gustu. No i właśnie yy, kolejny jego plus to stal S trzydzieści pięć V N. Ona świetnie trzyma ostrość. Co prawda ostrzy się ją dosyć ciężko i długo, Ale, ale, ale raz naostrzona naprawdę tą długość, tą, przepraszam, długość, ostrość naprawdę bardzo długo trzyma i ja osobiście tą stal naprawdę, naprawdę polecam. Cold Steel też ją hartuje tam na sześćdziesiąt H R C, więc dosyć wysoko. Minusem właśnie jest jej tylko, tylko i wyłącznie to, to ostrzenie i to naprawdę trwa długo. Ja się z, z Reconem właśnie po tym remoncie, no ostrzyłem go gdzieś, no nie chcę skłamać, ale myślę, że z godzinę tak do takiego, do, do uzyskania takiego efektu, że goli. Mm, także, także trochę czasu trzeba jej poświęcić, ale ona się odwdzięcza tym, że, że tą ostrość naprawdę długo trzyma. Także ja osobiście uważam Recona jeden jako, moim zdaniem, najlepszy nóż E D C. Bo pomimo jego minusów ma tyle plusów, że, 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 że warto gdzieś tam go wziąć pod uwagę, jeżeli szukalibyśmy sobie takiego noża na całe życie i do wszystkiego. To moim zdaniem Recon jeden jest do tego stworzony, ale ja też jestem Team Cold Steel, więc, więc to też gdzieś tam stąd wynika. Ale, ale będziecie mieli okazję, weźcie go do ręki, pobawcie się nim trochę, kupcie, popracujcie i wierzcie mi, że ten nóż Wam się za te pieniądze, on Wam się naprawdę odwdzięczy tym, co, co od siebie daje.
To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że postać Recona pierwszego spowodowała, że będziecie chcieli może ten model kupić. Będę starał się teraz prowadzić takie dwie linie, jedna, dwie linie odcinków, w sensie jedna właśnie będzie o nożach, które, które posiadam, które używam, które właśnie tworzą tak zwany BlackDivision, czyli mój Dream Team. I jednocześnie dalej prowadził tą serię odcinków o nożach budżetowych do trzystu złotych. Jeżeli macie pomysł na jakąś jeszcze kolejną linię odcinków, którą chcielibyście zobaczyć na kanale, piszcie śmiało w komentarzach, czytam je nie tylko tutaj, ale też na, na, na grupach na Facebooku. No i co? No i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!